Zgadnijcie, gdzie dzisiaj się wybieram. Oczywiście jadę trzydzieści kilometrów do Kika, Pepco i innych takich wszystkich sieciówek. Ale ten przegląd zaczniemy od, no oczywiście od Pepco, bo są duże wyprzedaże, jest mega dużo nowości, także chodźcie ze mną, zaraz Wam pokażę. Ja sobie od razu wzięłam takie noże, bo były po pięć złotych za dwupak, a że moi klienci mega potrzebowali akurat noży, no to mówię bierę. No bierę, bierę za pięć złotych, to wiecie. No i ten stolik, słuchajcie, no muszę Wam go na początku pokazać, bo jest po prostu rewelacyjny, jest przepiękny, prześliczny i co prawda kosztuje sto dwadzieścia złotych, a to miał być przegląd odzieży, no ale że zobaczyłam ten stolik, to mówię, no moim paniom muszę go pokazać. Koniecznie zasubskrybujcie mój kanał oczywiście. No i mega dużo takich ciuszkowych nowości, także dawajcie, lecimy, idziemy ze mną na przegląd. Taka bluzeczka, zobaczcie, w takie centki, wygląda jakby była biała i ktoś by ją ochlapał normalnie farbą. Kosztuje trzydzieści złotych. Fajne te spodnie, ogólnie takie mega, mega szerokie na dole, słuchajcie, ale e, każdy ma swój styl. To jest ogólnie mega nowość Pepco. Taki, wiecie, luźniacki za pięć dyszek. Fajna różowa bluzeczka ze ściągaczami na dole, oczywiście no niestety niedopasowana do mojej, no talii, nie osy. <laughs> Raczej bąka, nie no dobra, żartuję. dwadzieścia złotych. No i tutaj jeszcze taka fajna biała bluzeczka ze ściągaczem na dole i ona kosztuje dwadzieścia pięć złotych. A ten oczywiście to i sobie wzięłam. No bardzo fajny, pięćdziesiąt złotych, słuchajcie, ale taki luźny, fajny, fajna taka narzutka, no rewelka moim zdaniem. Zobaczcie, jaki piękny sweterek z takimi złotymi guziczkami. No, prześliczny, no nie powiecie mi, że nie. trzydzieści pięć złotych.
Ta koszula jest rewelacyjna, słuchajcie, na żywo prezentuje się super, czterdzieści złotych, taka fajna krata, no jest elegancka, fajna, ale też sportowa trochę. No i taka jeszcze fajna bluzeczka z takim zespołem jakimś na obrazku, czy co to jest, dwadzieścia pięć złotych. No i taka bluzka, sukienka, patrzcie na to w ogóle, trzydzieści pięć złotych. Ta już chyba gdzieś tam była na jakimś przeglądzie. No i też coś z długim rękawem za trzydzieści złotych, taka tuniczka. Tutaj to już taki bardziej dżungla styl za trzydzieści złotych. No i tutaj taka sukienka, w sumie ona już Pepco była za pięćdziesiąt złotych, więc nie wiem, po co wam pokazuję, ale skoro wam już ją pokazałam, to w sumie nie macie innego wyjścia, jak ją obejrzeć, no nie? No i tutaj taki fit, jakiś taki sweterek, zobaczcie. pięćdziesiąt złotych. Tutaj mamy jeszcze te tuniczki takie w innych kolorach też, zielony i niebieski. Trzy dyszki. No dobra, moje panie, wiem, że będziecie tęsknić, no ale niestety ja już muszę kończyć, także do zobaczenia w następnym odcinku.